Patrząc na bobolicki zamek, można tylko wyobrażać sobie, jak ogromne wrażenie musiały robić okoliczne warownie na średniowiecznych poddanych. Dumnie górujące na skalnych ostańcach, były świadkami i zarazem obrońcami odradzającego się Królestwa Polskiego po latach rozdrobnienia dzielnicowego. Ten uroczy zamek wraz z bliźniaczym Mirowem i malowniczą Grzędą Mirowską są dziś ogromną atrakcją naszej ulubionej Jury. Odbudowany bobolicki zamek jest dziś unikatem na Jurze. Jego historia przypomina inne okoliczne budowle warowne. Wybudował go w XIV wieku król Kazimierz Wielki, jako element łańcucha obronnego przeciw księstwom śląskim. Później zniszczony w trakcie potopu szwedzkiego, nigdy do świetności już nie powrócił. Jeszcze na początku XXI wieku zamek był totalną ruiną. Odbudowany został jako prywatna inicjatywa rodziny Laseckich. Obecnie możemy tutaj spacerować i cieszyć się jego niecodzienną bryłą, która na nowo wrosła w jurajski pejzaż.
Jesteśmy w Bobolicach, a za mną prawdziwa gwiazda filmowa. Bobolicki zamek odgrywał Wawel w Koronie Królów. To chyba wiedzą wszyscy. Ale nie wiem, czy wiecie, że tutaj też kręcono teledysk do Meridy Walecznej. Kręcono też tutaj Pana Samochodzika i wiele innych filmów.
Nic dziwnego, tworzy niezwykle malowniczą scenerię.
Zamek w Bobolicach jest płatny, osobno płaci się za błonia, a później trzeba jeszcze wykupić bilet do wnętrz.
Te nie są może bardzo obszerne, bo zamek nie jest duży, ale przyjemnie się tutaj odkrywa kolejne komnaty. Urządzono kilka sal z wystawą zbroi, mebli czy łowieckich trofeów. Stworzono też wystrój kaplicy zamkowej.
Wnętrza zamku zwiedza się samodzielnie, bez przewodnika. Wejścia odbywają się co pół godziny. No i tak na dobrą sprawę jesteśmy obecnie zamknięci w zamku. Za to z takimi widokami.
To piękny horyzont ścieżki biegnącej do odległego o 1,5 kilometra zamku w Mirowie. Fragment położony przy Bobolicach biegnie przez las. Najpiękniejsze natomiast zaczyna się dalej, w połowie trasy do Mirowa, gdzie ścieżka wije się wśród skałek.
Juhu! Znowu możemy chodzić Grzędą Mirowską. Przez dłuższy czas fragment był niedostępny. Teraz możemy przejść od zamku do zamku. Co prawda musimy za to zapłacić, albo za błonia bobolickie, albo mirowskie, albo za obydwa, tak jak myśmy to zrobili. Ale przynajmniej ten piękny odcinek szlaku jest znowu dostępny.
Po grzędzie oprowadza nas Amelka ze swoją niezawodną mapą.
Jak będziesz jechał z powrotem, to się zgubicie.
Doprowadziła nas do niecodziennego miejsca, wysokiej dziury w skale.
Na Grzędzie Mirowskiej czeka na nas niespodzianka. Jaskinia Stajnia. A w niej znaleziono kiedyś szczątki pierwotnego człowieka. Nazwano go Bobolus. Bardzo osobliwy jest kształt wejścia do jaskini.
Trasę spaceru znajdziecie u nas na blogu. Nie zapomnijcie też o kciuku w górę.
Jesteśmy w Mirowie. Kiedyś stała tu strażnica, która była podległa Bobolicom. Z czasem jednak rozrosła się na samodzielną, wspaniałą warownię. Legenda mówi, że zamkami tymi władali dwaj bracia, Mir i Bobol, którzy z czasem poprztykali się o kobietę, jak to często w życiu bywa.
Mir miał piękną ukochaną. Los jednak chciał, że i Bobolowi przypadła ona do gustu. I to z wzajemnością. Przyłapawszy ich na zdradzie, Mir zabił młodszego brata, a dziewczynę zamurował w lochach. Odtąd straszy tu jako biała dama.
Dzisiaj znów Mirów goni Bobolice i z każdą wizytą naszą coraz bardziej wyrasta tutaj odbudowany zamek. Czy to dobrze? Ocencie sami.
My cieszymy się po prostu, że tak niecodzienne atrakcje ubogacają naszą śliczną Jurę. Zachęcamy do wizyty, w szczególności o tej porze roku.